Witajcie w Łebie. To urokliwe nadmorskie miasteczko. To nie tylko plaże i wydmy, ale też wyjątkowe smaki, które dziś dla Was odkryję. Odwiedzimy restauracje, bary i spróbujemy lokalnych specjałów. Oczywiście kebab też wleci, bo to danie narodowe. Nie zabraknie rejsu z najbardziej zawadiackim piratem Bałtyku. Zaopatrz się w przekąski, bo możesz zgłodnieć. Zaczynamy kulinarną podróż. Pierwszy przystanek Bar Łasuch. To miejsce słynie z domowych smaków i znajduje się nieopodal zejścia na plażę. Zobaczymy, czy zasłużyło na polecajkę. Zamówiłem zupę rybną. Na drugie dorsza w panierce z frytkami i zestawem surówek. Żona miała ochotę na pierogi. Ryba była soczysta, panierka chrupiąca, a surówki świeże. Porcja standardowa dla większego głodomora może być za mała. Ale zaraz powiem kilka słów o tej wizycie w barze Łasuch.
Trzy pozycje: zupa rybna, smażony dorsz i pierogi. Wszystko było na odpowiednim poziomie. Takie mocne 7 na 10. Zupa rybna. Tutaj dam ocenę startową 6 na 10, ponieważ ja lubię wtedy, kiedy zupa rybna jest na bazie pomidorów, papryki, taka bardziej podchodząca pod danie węgierskie. Ta była na rosole, ale smaczna. Trzy rodzaje ryb, nie pamiętam już jakie. Ziemniaczki, włoszczyzna, naprawdę dobrze doprawiona. Nie można się do niczego tam doczepić. Co do dorsza, zestawu dorsza. Był naprawdę smaczny, mocne 8 na 10. Ryba wysmażona w punkt, nieprzesuszona, wszystko ideolo, dobrze doprawiona. Frytki kupne, surówki też kupne, no ale tutaj nie ma co się dziwić. Wszystko musi być wydawane błyskawicznie, żeby się kolejki nie robiły. Więc tutaj nie ma jakichś większych zastrzeżeń. Co do ryby, jestem zwolennikiem dorsza w cieście naleśnikowym. Tutaj była zwykła, standardowa polska panierka z mąki. Naprawdę zestaw godny polecenia. Co do pierogów, na potykaczu przed lokalem pisało, była informacja zawarta, że są to domowe. I tak było. Ciasto cieniutkie, farsz bardzo dobrze doprawiony.
Nie ma do czego się doczepić. Idziemy na łebskie zapiekanki. Trzeba jakiegoś fast fooda stestować. Kebabów na razie tutaj żadnych nie widziałem. Sama lipa, mielonka.
Łebskie zapiekanki to obowiązkowy punkt dla każdego, kto szuka szybkiej przekąski. Wieczorem oblegany punkt wśród wczasowiczów. Spróbowałem zapiekanki z salami i serem. Całość nie była najwyższych lotów, ale tragedii też nie było. Typowa średniawka. Bagietka cienka, mała ilość ciągnącego się sera, sosy kupne i w takich punktach oczekuję, że lokal zaproponuje swoje wyroby. Zapiekanka tak naprawdę to proste danie, więc detale mają ogromne znaczenie. Ocena końcowa 6 na 10.
Co my tu mamy dobrego? Przekąska na plaży. Taka buła a la pizzerynka z sosem bolońskim. Myślałem, że sos boloński jest mięsem. Mięsa tutaj nie uraczyłem. Bardziej jest to taka drożdżówka słona z serem oraz sosem pomidorowym. Smaczne. Da się pozbyć małego głoda na plaży.
Na dzisiejszy obiad wybrałem kultowe miejsce Koga Bar, znane z przepysznych ryb w okolicy. Na stole zaraz pojawi się zupa rybna i smażony dorsz z frytkami i zestawem surówek. Żona łosoś pieczony, a córeczka zestaw dziecięcy z kurczaka. Zupa rybna jest aromatyczna i pełna kawałków świeżych ryb. Idealny początek. Wyczuwalna lekka pikanteria. Właśnie takie zupy rybne kocham. Dorsz świeży, soczysty, z chrupiącą panierką. Jeśli szukacie nadmorskich smaków, to miejsce jest strzałem w dziesiątkę. Pieczony łosoś też palce lizać, a kurczaczek zaraz wszystko Wam opowiem po mojej przygodzie w Koga Bar. Był to świetny wybór na obiad po dniu spędzonym na plaży. Wszyscy zadowoleni.
Drodzy Państwo, tak dobrego, delikatnego dorsza nie jadłem w tym roku jeszcze.
Rybka rozpływała się, była aksamitna. Poezja, cud. Do tego jeszcze fryteczki, no tutaj zwykłe powiedzmy mrożonka. Za to suróweczki, własny wyrób, do tego dressing miodowo-musztardowy, czyli to była taka powiedzmy letnia kompozycja, do tego suróweczka z kapusty. Całokształt oceniam mocne 9 na 10, naprawdę polecam restaurację Koga. Zupa rybna, nazywa się zupa Bosmana pikantna. Też dała radę. Miała ten pazur takiej pikanterii. Rybka była obsmażona. Nie no, fajne, fajne połączenie. Naprawdę też polecam. Żona zamówiła sobie łososia z piekarnika. Też zachwalała. A córeczka natomiast miała, jak widzieliście na talerzu, nuggetsy. I tutaj myślałem, że będą znowu standardowo restauracja poleci na mrożące, ale nie. Kurczaczek był w płatkach kukurydzianych. Wszystko powiedzmy bardziej fit niż w innych knajpkach. Polecam Kogę. Jeszcze tam wrócę, jak tutaj będę. Dali radę. Za całokształt daję 8 na 10. Na razie zrywam bazie. Jeszcze dzisiaj rejs stateczkiem i może trzeba będzie troszeczkę zhańbić podniebienie i zjeść jakiegoś kepsa. Zobaczymy. Nie może tego przecież w gastrowlogu zabraknąć, bo książulo byłby niezadowolony.
Kolejna atrakcja, rejs statkiem pirackim. To nie tylko świetna zabawa, ale też okazja, by spojrzeć na Łebę z zupełnie innej perspektywy. Córeczka była zachwycona. Warto zainwestować w sakiewkę srebrników.
Łeba wieczorem, godzina 20:50. Po rejsie statkiem z piratem zgłodniałem, więc musi wlecieć kebabik. Zobaczymy, czy nie zamiecie jutro rano, czy będzie paliła rura, czy ten plan jest dobry.
Mój kebab w cieście był smaczny. Mięsiwo dało radę, dobrze przyprawione, tylko było go bardzo mało, tyle co kot napłakał. Większość mojego rollo stanowiła kapusta biała, czerwona i warzywa. Sosiwa dobre. Prawdopodobnie z butli, nie własnej roboty, no ale też nie było tam nic chamskiego, żeby zraniło to moje podniebienie. Za całokształt, biorąc pod uwagę, że to była kula mocy, daję mocne 7 na 10. Ósemeczkę dałbym wtedy, kiedy byłoby znacznie więcej tego mięsa. Niestety, było go mało. Ale kwota też nie była najmniejsza, bo 33 zł za małego. No ale cóż, to nie Warszawa, to nie Sapko, to nie FS, a kebab z nadmorskiej miejscowości, więc nie ma co się dziwić. Następnego dnia też nie było tragedii na posiedzeniu Posejdona. Więc jeżeli będziecie w Łebie w tym roku, w przyszłym czy w następnych latach, możecie go sprawdzić. Na deser postawiłem na kawiarnię Number 5. Zamówiłem gofra oraz ulubiony wakacyjny napój. Hit tego lata, czyli espresso tonic. Dla dziewczyn szarlotka z lodami. Wszystko pyszne i godne polecenia. Doskonałe zakończenia dnia pełnego wrażeń. Siedem dziewcząt z Albatrosa. Siedem dziewcząt z Albatrosa. Bursztynek, bursztynek, znalazłam go na plaży. Bursztynek, bursztynek.
Ale mi wali coś. Mam dobry vibe dzisiaj.
Smażone szprotki to kwintesencja nadmorskich smaków. Świeże, chrupiące i podawane w papierowym kubku. Idealna przekąska i do tego można dokupić sosiki sobie wasze ulubione. Ja wybrałem czosnkowy, który idealnie współgra ze smażoną szprotą. Duet wręcz idealny i do tego takie piękne widoki i super towarzystwo, więc przekąska na plaży 10 na 10.
Za mną największy skam bałtycki. Buda z ziemniakami. Jeden ziemniak kosztuje 16 zł. Taki kręciołek w posypce. Dobry biznes. I co najdziwniejsze, ludzie tam lgną. Jest to dochodowy interes. Stoję to jakieś 15 minut i zawsze tam ktoś czeka. Jest dobry interes. Sos czosnkowy i szproty. Taka szproteczka. Panierce z mąki. Jeszcze jedna. Smaczne. To maczamy w sosiku. Dobra. 15 zł. Mała porcja, duża 26. Sosik dodatkowo płatny 3 zł.
Na zakończenie mojej kulinarnej podróży wybrałem galerię smaków. Zamówiłem pizzę salami, dla żony pierogi z łososiem, dla pociechy naleśniki z serem. Jedzenie oceniam ogólnie 6 na 10. Niestety obsługa klienta zostawiała wiele do życzenia. Na menu czekaliśmy 15 minut. Pizzę dostałem dość szybko. Była smaczna jak na nadmorskie standardy. Reszta zamówienia dotarła po kolejnych 40 minutach. Dobrze, że lokal miał kącik dla dzieci. Pierogi smaczne, bardzo dobry sos śmietanowy. Naleśniki suche. Chyba było to najsłabsze danie córeczki na całym naszym wypadzie.
Cenowo nie było najgorzej, bo za obiad dla trzech osób oraz jedno picie zapłaciłem 144 zł, więc no, tragedii nie było. Jak na miejscowość nadmorską to nie ma się do czego przyczepić, nie było rachunku grozy. Może akurat trafiłem na słabszy dzień załogi, kucharzy i wszystkich, no ale już tam prędko i chyba nigdy w życiu nie wrócę, więc jeżeli byliście i macie inne zdanie, śmiało piszcie swoje recenzje w sekcji komentarzy. Powoli kończy się mój pobyt w Łebie i moje testowanie knajpek w tutejszej miejscowości.
Łeba to nie tylko piękne widoki, ale też miejsce, gdzie każdy znajdzie coś pysznego dla siebie. Mam nadzieję, że ten vlog zainspiruje Was do odkrywania Łeby. Od jej plaż po talerze. Dzięki za wspólną podróż i do zobaczenia. Nie zapomnijcie zostawić tego suba, zostawić łapy i napiszcie w komentarzu, jakie mogę nowe miejsca eksplorować kulinarnie dla Was. Jeszcze raz dzięki, piona.